Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Gdy Jezus podniósł oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucali swe ofiary do skarbony. Zobaczył też, jak pewna uboga wdowa wrzuciła dwa pieniążki i rzekł: Prawdziwie powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę Bogu z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Koniec Ewangelii. Panie Boże, spraw, żeby ta Ewangelia przemieniała nasze myślenie, żebyśmy przez to też nawracali się do Ciebie i zmieniali się, abyśmy mogli doświadczać wieczności razem z Tobą. Potrzebujemy zmiany myślenia. Co ciekawe, Jezus nie zrobił nic dla tej wdowy. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że Jezus coś robi. Widzi jakieś nieszczęście i reaguje. Albo przychodzi ktoś do Niego z jakimś problemem, prosi Go, prosi, czasami dłużej musi prosić. Jezus reaguje i pomaga. Dzisiaj nie widzimy tego, że Jezus pomaga. Widzimy po prostu tylko sytuację. Jezus pokazuje nam. Ta wrzuciła najwięcej, wszyscy wrzucali z tego, co im zbywało. I nie widzimy reakcji Jezusa. Pomocy. Nie wysłał dwóch uczniów, czy tam większej liczby uczniów, żeby pomogli tej wdowie. Boże, czemu Jezus tak robi? Czemu Łukasz w ogóle pisze o tym w taki sposób? Łukasz chce nam coś pokazać. Kto z nas chciałby być jak ta uboga wdowa? No, robimy wszystko, żeby nie znaleźć się w takiej sytuacji. Idziemy za Bogiem po to, żeby nie znaleźć się w takiej sytuacji. Żeby nam niczego nie brakowało. Ja poszedłem za Bogiem dlatego, że brakowało mi wielu rzeczy. I On mi to wszystko ofiarował, On mi to wszystko dał. Dał mi to, czego nie mógł mi dać świat. Próbowałem to znaleźć w świecie, wśród innych ludzi i nie, dotrzy- nie, nie otrzymałem tego. Więc zawołałem: Panie Jezu, ratuj mnie. I On mnie uratował i dał mi tego, czego nie miałem. Pokój, radość, szczęście. Ale nie chciałbym znaleźć się znowu w takiej sytuacji, gdzie będzie mi bardzo, bardzo źle. Nie chciałbym się znaleźć w takiej sytuacji, jak ta uboga wdowa.
A ty chciałbyś? Chciałabyś? A kiedy już znajdziemy się w takiej sytuacji jak ta uboga wdowa, to często obrażamy się na Boga, że dopuścił do tego, że jesteśmy w takiej sytuacji jak ta uboga wdowa. Nie mam co jeść, nie mam nikogo, jestem samotny, samotna. Poumierali mi najbliżsi. Ta kobieta straciła męża. Nie wiadomo, czy miała synów, raczej nie. Dlaczego Bóg na to pozwolił? Odwracam się od Niego, bo Go nie ma. Gdyby był, to by nie pozwolił na to, że do, dopadło mnie to nieszczęście. A jednak Bóg pozwala na to. Przypatruje się tej ubogiej wdowie i nic nie robi. Tylko podziwia to, że ona jest nadal wierna. Do końca. Do samego końca jest wierna. I mówi to innym. Publicznie pokazuje uczniom, zobaczcie, jaka jest ta kobieta. Ona jest najbardziej oddana Bogu. Ona oddaje wszystko. Inni być może oddają to, co im zbywa, po to, żeby nie znaleźli się w takiej sytuacji jak ta uboga wdowa. Żeby wykupić wolność u Boga. Ja będę dobry, jak będę dobry, to Bóg będzie dla mnie dobry. Jak będę bezgrzeszny, to Bóg dla mnie będzie dobry. Często tak podchodzimy do relacji z Panem Bogiem. A kiedy coś się zaczyna psuć, kiedy Bóg nie odpowiada na nasze modlitwy, milczy, do innych nie milczy, a do mnie milczy. Co ze mną jest nie tak? A może co z Bogiem jest nie tak? Ostatnio uświadomiłem sobie to, że Bóg do Izaaka przemówił tylko dwa razy. Jak spojrzymy na Izaaka i na Abrahama i na jego syna Jakuba, to Izaak, ta obietnica Boża, ten, który był obietnicą Boga względem Abrahama, nie zrobił nic spektakularnego w swoim życiu. O nim przeczytamy bardzo niewiele w Księdze Rodzaju. W przeciwieństwie do jego ojca i do jego syna, Jakuba. Bóg dwa razy się do Izaaka odezwał, a do Abrahama więcej, do Jakuba też. Izaak taka uboga wdowa.
A jednak Bóg jest Bogiem Abrahama i Izaaka też. Chociaż o Izaaku jest tak niewiele w Piśmie Świętym napisane. I może też o nas jest tak niewiele słyszane. Jesteśmy tacy mali, tacy mizerni w porównaniu do tych innych ludzi. O nas tak jakby wszyscy zapomnieli, tak jakby nawet Bóg zapomniał o nas. Tak się czujemy, tak doświadczamy różnych problemów. I pojawia się właśnie, właśnie to pytanie, czy to warto dalej służyć Bogu? Czy może już nie warto? Czy może Go nie ma? Dla innych jest, ale czy dla nas jest? Jest, Bóg jest obecny. Często pozwala na, na różne takie trudne doświadczenia w naszym życiu, niezawinione. Pojawia się jakiś, jakaś trudność. Kiedy przeczytamy pierwsze czytanie z dnia, Księga Daniela, dzisiaj w pierwszym czytaniu z dnia widnieje, zagościła, to zobaczymy, że Daniel i jego towarzysze zostali uprowadzeni do niewoli. Za co? Czy oni popełnili jakiś grzech? Pewnie popełnili jakiś, jakiś grzech, ale Bóg nie za to ich wysłał do niewoli. Był taki król Manases, który naprawdę był złym królem i Bóg przez to, że on był taki zły i tak wielu ludzi doprowadził do zła, postanowił w, w, wygnać mieszkańców Judei, tych ważniejszych, książąt, królów, urzędników, do Babilonii. I stało się to za czasów króla Nabuchodonozora. I za czasów Daniela. Daniel był młodzieńcem, był mądrym młodzieńcem, także jego, jego, jego towarzysze. I zobaczcie, że Bóg nie uwalnia ich, nie, nie broni ich przed tym wygnaniem. Zgadza się na to. Ale Daniel i pozostali trzej y, młodzieńcy są wierni Panu Bogu, nawet tam na wygnaniu. Kiedy stracili świątynię, stracili ziemię, stracili monarchię, są nadal wierni Panu Bogu, Jego przepisom, Jego przykazaniom. I odmawiają jedzenia potraw ze stołu króla Nabuchodonozora, bo nie wolno im było jeść tego, co, co spożywali poganie. Oni mieli swój pokarm.
I w takiej drobnej rzeczy są wierni. Mogliby machnąć ręką. No i cóż, jesteśmy na wygnaniu, jesteśmy w Babilonie. To nas już chyba te przepisy nie obowiązują. Jednak nie. Są wierni. Ta uboga wdowa jest wierna. Ona nie zwolniła się z tego przepisu, że każdy musiał złożyć daninę na świątynię. Ona się z tego nie, nie zwolniła, chociaż miała prawo. Mogłaby sobie kupić za te pieniądze jakąś ostatnią bułkę, no i później umrzeć, nie? Nie, ona tego nie zrobiła. Ona dała wszystko, bo ona pomimo tego, w czym się znalazła, nadal jest wierna. Chociaż Bóg jakby był dla niej niemiłosierny, nie pomaga jej. My nie widzimy przynajmniej tego, że On jej pomaga. On jej pomógł. Jestem przekonany, że On jej pomógł, bo On taki jest. Tylko w swoim czasie i na Jego warunkach. Do dzisiaj ta kobieta jest podana nam jako wzór do naśladowania. W sytuacjach beznadziejnych, w sytuacjach podbramkowych zachowaj się jak ta uboga wdowa. Ja wiele razy nie zachowałem się jak uboga wdowa. Nie dałem wszystkiego Panu Bogu i z tego powodu no nie było mi dobrze. Wyrzuty sumienia, porażka, ale Bóg za każdym razem dawał mi różne doświadczenia, żeby, żeby otworzyć mnie na jeszcze większą miłość. Miłość do końca. Do końca będę Cię, Panie, kochał. Całym sercem, ze wszystkich sił. Nawet jeśli już będzie tak, że już nie mam nic, nic, nikogo, jestem sam, samotny, nie ma nic, to ja nie zrezygnuję z Ciebie. Bo wierzę, że jesteś gdzieś blisko mnie, że widzisz mnie. Chociaż ja może Ciebie nie widzę, nie widzę Twojego działania, nie widzę Twojej obecności, nie słyszę Twojego głosu, to ja wiem, że Ty gdzieś tam z ukrycia widzisz mnie. I, i wystawiasz mnie być może na próbę, po to, żeby mnie sprawdzić, ale także, żeby, żeby dać mi możliwość pokazania, jak bardzo Cię kocham. Ja nie chcę już iść za Jezusem tylko dlatego, że Jezus mi błogosławi. Tylko dlatego, że jest mi dobrze przy Jezusie. Ja chcę iść za Jezusem nawet wtedy, kiedy jest mi źle. Czy jesteś w stanie pójść za Jezusem nawet wtedy, kiedy jest ci źle i nic z tego nie masz? No i wielu z was, bo czytam komentarze, ma z tym problem. Modlę się, modlę i nic z tego nie mam. No módl się jeszcze więcej, daj z siebie jeszcze więcej.
Ale nie dlatego, żeby otrzymać, tylko dlatego, że kochasz Jezusa, chyba że Go nie kochasz. Panie, daj nam tę miłość, tę miłość, którą miała uboga wdowa do Ciebie. Daj nam tę wierność, tę wierność, która miała ta uboga wdowa, Daniel i pozostali młodzieńcy. Daj nam wierność, nawet wtedy, kiedy sytuacja się zmienia w naszym życiu, kiedy sytuacja w naszym życiu jest beznadziejna, kiedy jesteśmy na wygnaniu, kiedy jesteśmy znie, zniewoleni, kiedy jesteśmy pod czyjąś jurysdykcją, a, a ktoś nie jest chrześcijaninem, nie jest wierzący. Kiedy nie radzimy sobie z naszymi problemami. Daj nam, Panie, wierność Tobie i oby ta wierność była do końca. To jest też nas, nasz krzyż, który trzeba podjąć. Okej, amen. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.